Marilyn Monroe i diamenty, których nie było. Kiedy w 1953 roku Marilyn Monroe zaśpiewała Diamonds Are a Girl's Best Friend w filmie Mężczyźni wolą blondynki, świat mody zmienił się na zawsze.
A kiss the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend.
Co ciekawe, w tej słynnej scenie Monroe wcale nie miała na sobie prawdziwych diamentów, a jedynie specjalną filmową biżuterię. To jednak wystarczyło, by stworzyć niezapomniany obraz, który do dziś inspiruje jubilerów na całym świecie. Prawdziwe diamenty Marilyn założyła dopiero nieco później. Stała się pierwszą gwiazdą Hollywood, której słynny król diamentów, Harry Winston, osobiście wypożyczył swoją biżuterię na czerwony dywan. W tym samym 1953 roku Monroe pojawiła się w jego diamentowym naszyjniku na prestiżowej gali filmowej Photoplay, wzbudzając ogromne zainteresowanie publiczności i mediów. Filmowy mit szybko wymieszał się z rzeczywistością, a sama Monroe ironicznie mówiła potem w wywiadach, że prawdziwe diamenty są piękne, ale cyrkonie błyszczą tak samo. Proszę, zostaw lajka i zasubskrybuj, jeśli było ciekawe. Sprawdź nasz Instagram Vintage Stories PL. Oryginalna biżuteria vintage z historią.